Idą! Chodź, chodź. Idą, idą!
Na dole pasienia jest dość. Nikt już nie musi wychodzić na te hole. Ale my wychodzimy przede wszystkim, żeby te hole przepaść i na pamiątkę tych wypasów, jak były od setek lat. Bo przede wszystkim życie pasterskie to się odbywało wysoko w holach, na dole się orało, sadziło. Tam by gospodarz, gazda żaden nie puścił, dlatego góry to była wolność baców, wolność juhasów, wolność pasterstwa. To były wysokie góry i na tą pamiątkę wychodzimy właśnie wysoko na hole. No jest to upamiętnienie takie przodków, co tu chodzowali całe lata. Można powiedzieć, całe pokolenia chodzowali z tymi owcami. I na tą pamiątkę też idziemy do góry, do wierchu, włopaść te wierchy. Ale jest to też dla nas taka droga, taka podróż, żeby się dotknąć korzeni, jak to dawniej było, jak to u nich wszystko wyglądało, jak wyglądał wypas w górach, jak się wtedy człowiek czuje, jak się wtedy łowca czuje. I my to wszystko chcemy doświadczyć. Mimo że na dole pasienia jest, dość jest pasienia, ale hale wymagają do nas, proszą się o wypas. Tu w holi wysoko spędzamy wysokie lato, będziemy doić, będziemy paść wysokie lato i to tak utrzymiemy się tu na pewno parę tygodni z tymi owcami. Za kiedy zejdziemy w dół. I to jest taki wesoły okres, bo i owca jest radosna, tu są inne zioła, tu jest inna trawa. Tu jest wszystko inne w holi, tu jest wolność, nie? Wszyscy się inaczej czują.
Idą se idą, idą se idą, hej, łowiecki granicą. Baca za nimi, baca za nimi, hej, wywija palicą. Baca za nimi, baca za nimi, hej, wywija palicą. To wyjście na hole to jest takie wydarzenie otwarte. Ma charakter otwarty, każdy może tu dołączyć do nas, zobaczyć, co my tu robimy, w ogóle o co tu chodzi, albo przejść obok i tylko się przyglądać. W każdym bądź razie jest to takie wydarzenie, które potrzebne jest nam, żeby się otworzyć, pokazać to pasterstwo, ale też myślę, że daje dużo takiemu człowiekowi, który akurat jego droga się zbiegnie z naszym szlakiem, albo jego szlak się zbiegnie z naszą drogą. No i możemy razem chwilę iść na tą holę, nie? A hola, no to wiadomo, to jest trud, to jest wypas wysoko w górach, tu jest inna pogoda całkiem. Są inne warunki, tu jest ostre słońce, a jak popada albo pogoda się odwróci, to jest od razu bardzo zimno i nieraz to owce dokucza owcom czy juhasom. To już są wysokie góry, ale jest na pewno wesołość wielko. No i daje to jakąś radość. Po coś ci górale tu szli na pewno, nie tylko wypas przede wszystkim, że możliwość wolnego wypasu, ale myślę, że ich to też bardzo cieszyło. Jest to wydarzenie niesamowicie radosne, bo ci górale to zawsze celebrowali i świętowali to wyjście w hole i świętowali zejście z holi, także to jest szczególny dla nas moment wyjścia do holi. Normalnie zwyczajowo trasa jest co roku, bo trasa jest ustalona też z innymi albo bacami, albo z innymi właścicielami gruntu, bo owce zawsze coś kasika łopasą, ogryzą i o to często czasem była zwada, czy z państwem, czy z innymi bacami, że tamka przepaśli, czy po jakich młodnikach, czy nasadzeniach, zawsze o to była kwestia zwady takiego do przegonu. O przegonie, nie? Ale no to zwyczajowo szło się tymi samymi trasami. Moi przodkowie też chodzili, myślę, tymi samymi trasami, bo to mieli ludzie ustalone, jak chodzowali, żeby nie musieli na nowo cały czas ustalać. No to chodzowali starymi trasami przez dane hole. No i był to element tradycji na pewno, że się szło przez takie i takie hole, no i w takim i takim okresie.